Drodzy widzowie, to co mówi Piotr jest może i trochę dziwne, ale rozumiem jego reakcję z dzisiejszej Ewangelii. Jak mistrz tak może. Stoją na każdym rogu, czekają na jego pomoc. Całe miasto zbiera się pod drzwiami. Przybywało przychodzących, zewsząd przywożono chorych. A jego po prostu nie ma. Gdzie on jest? Nigdzie go nie ma. Nerwowo go szukają, a kiedy w końcu znajdują, widzą, że się wycofał. Wycofał, żeby się modlić. Panie, co robisz? Wszyscy cię szukają. I dobrze Piotra rozumiem, jak on tak może. Jak Jezus może rzucić wszystko teraz, gdy tak wielu na Niego czeka i potrzebuje Jego pomocy. Teraz, kiedy może zrobić tak wiele dobrego, kiedy jest tak potrzebny. Panie, co robisz? Wszyscy cię szukają. Kto siada w kącie i się modli, gdy na zewnątrz praca piętrzy się i przytłacza, gdy tyle jeszcze jest do zrobienia? Nie można nagle zostawić wszystkiego i się modlić. Modlitwa to coś, co robię, kiedy mam czas. No właśnie, kiedy mam czas. Jeśli mam czas. A mam czas? Tyle ważnych zajęć i prac. Kalendarz wypełniony po brzegi, wszystko jest zajęte. Na refleksję, odpoczynek, modlitwę. Nie, dzisiaj nie mam czasu. Myślę, że wszyscy dobrze to znamy. Ja też to znam. Znam aż za dobrze. Nie mam dzisiaj czasu. Bądźmy szczerzy. Stale się tak tłumaczymy przed sobą i innymi. Przecież moja praca jest ważna i potrzebna i pomocna bliźnim, więc może nie jest aż tak źle. A co on robi? On ma czas. To znaczy, że potrzebuje tego czasu. Ten, który ze wszystkich ludzi potrzebuje go najmniej, wykorzystuje ten czas. Czas na to, co najwyraźniej tego ranka było dla niego ważniejsze niż cokolwiek innego. I wcale nie dlatego, że nie przejmował się czekającymi przed domem i nie dlatego, że chciał uniknąć pracy. Wycofał się, by dać czas sobie i Panu Bogu. Wszystkie moje wymówki rozsypują się jak domek z kart. Praca, która mnie przytłacza i z którą nie mogę sobie poradzić. Ludzie, którzy na mnie czekają, z którymi koniecznie muszę się spotkać, z którymi tak długo się nie widziałem. No właśnie, jak Jezus, dać czas sobie i modlitwie, żeby nie stracić z oczu celu, utrzymać kierunek, nie tylko ten poziomy, ale też i ten pionowy.